Moi roztomili, <clears throat> teraz bydzie krótko tako refleksyj o starym kościele. Jak mocie radzi to moi drzistani, to mi dejcie pyty palec do wyrchu, a subskrybujcie mój kanał. Wyrzōndzym wōm o starym kościele. Była jedna stareczka, tako było ji możne po, już przez osiemdziesiąt roków. Ôna se siadła na ryczce kole ôkna, rynkōm se ôdsunyli firangę, podziwali sie za ôkno. Na polu fukoł taki zimny jesienny wiater. Ze strōma już spadły ôstatni liści. Na placu żodnego niy było. Gowiedź siedziała we chlywie, pochowano, skludzōno, bo sie boła zimnicy. Kocury we waszkuchni czakały, aż gazda zahajcuje pod blachōm. Dwiyrze sie ôdewrziły, stanyła w nich mało Haniczka, a prawi: Starka, byłach dzisio w kościele. A wiysz, ôn je taki stary, że sie isto zwali, a kiejsi sie doczkōm, aż bydym staro, a bydōm możne stawiać nowy kościół. Stareczka sie uśmiechnyli, pogłoskali wnuczkym po głowiczce, a prawiōm: Wiysz, moji dziecko, jo też kiejsi hańdowni byłach tako mało jako ty terazy. Też sie mi zdało, że tyn kościół je starucny, a że, go, a że długo nie wydzierży. A że doczkōm, aż postawiōm nowy. Możne i sie zestarzym, ale postawiōm nowy. Ale wiysz, nejprzōd mie w tym kościele ôchrzcili, potym żech e, sie z nim brała ze starzikiym, ôchrzciłach swoji dziecka, potym ôny wydowały sie w nim, żyniły sie w nim, krzciły zaś swoji dziecka, a teraz wiym, że niż mie bydōm chować, to mi, to mie wniesōm w trówle do tego kościoła, a farorz bydzie w nim rzykoł nady mnōm, co bych miała wieczne spoczywani. Haniczka sie jeny podziwała na starkę, nie chciała wierzyć w to, co ona wyrzōndzo. Potym jeszcze starka prawi: Wiysz, dziecko, my tukej sōm yny na chwilę, a tyn kościół tukej stoł, a bydzie jeszcze stoł kupa roków. Nasze krziże przy grobach na kierchowie, na kierchowie sie ôbalōm, a w tym kościele furt bydōm krzcić, żynić sie, rzykać, a aj rzykać nad trówłami. I tak to roztomili je, takich kościołów je kupa. Yy, jo yy, nie mówię, że yny katolicki, bo aj wanielicki sōm yy, kościoły inkszych religii. A dycki jak sie wlazuje do takiego kościoła, Baji jak wleziecie do swojigo kościoła, kańsi na dziedzinie, skiel, skiel żeście sōm, no to musicie wiedzieć, że fakt, je to tak, jak ta starka prawili, że my w tym kościele byli krzczōni, potym my sie w tym kościele brali, potym krzczymy swoji dziecka, potym ôny swoji dziecka, potym tamte dziecka jeszcze swoji dziecka, bo wiela razy ludzie żyjōm aji po sto rokōw, aji dziewięćdziesiąt pięć, to już sōm prastarzicy a prastarki. No a potym na koniec e, można w tym samym placu, co, co nas, nas krzcili, abo, abo meter od tego, od tego placu, co nas krzcili, bydzie stoła naszo trōwła. No a też farŏrz bydzie rzykoł nad nami, e, tak jak rzykoł, jak nas chrzcił. No niy tyn sōm farŏrz, ale inkszy. To je przemijani. Ale taki stare kościoły, jak wleziecie do niego, to sie podziwejcie. E, nie musicie rzykać, nie musicie wyrzōndzać z Pōnbōczkiym. E, I czy żeście sōm ateistami, czy żeście sōm, czy wierzycie w Pōnbōczka, to dycki sie podziwejcie na ty mury, na ty ôkna, na ty roztōmajte ôbrozki, figury, jak tam sōm, że wiela generacyji, wiela ludzi tam było w tym kościele krzczōnych, wiela tam je starucnych grobōw na kierchowie kolem, kolem tego kościoła, a, a to wszystko je przemijani. I to ta stareczka ô tym przemijaniu tej małej Haniczce prawiła. Ôna tego jeszcze niy spokopiła, bo to było małe dziecio, ale ôna to spokopi, jak bydzie miała już tela rokōw, jak bydzie tak staro jak ta stareczka. Roztōmili, yy, mocie taki dwa ôbrozki po ôbu strōnach mojej głowy. Yy, jeden to je pytka, co byście subskrybowali mōj kanał, a drugi to je taki film, co możne sie wōm spodobo. Dziynkujym piyknie.